Siema, siemaneko! Dzisiaj odcinek z Brawla. Od razu pozdrawiam widać 68 z tym znakiem. I w ogóle zauważyłem, że ostatnimi czasem więcej jakby mam wyświetleń pod Brawl Stars. Nie wiem, czy to dziwne jest, bo kiedyś tam był kiedyś tam dosyć duże, ale teraz mam dla was pytanie. Czy chcecie, żeby powróciła seria z TikToka? A drugie to czy zacząć nagrywać Minecraft? Tak jest związane z Minecraft. W ogóle to dlatego może być tam na koniec, dlaczego tam dałem taki filmik z TikToka, że po prostu nie, że to ta seria, tylko po prostu, żeby ten film miał trochę dłużej. Dobra. Ostatni czas naprawdę dosyć dużo wyświetleń, bo aż 3 wyświetlenia w jeden dzień, przecież ja to wrzucam, ale akurat składa się tak, że niestety
I am guided by the spirits. I am guided by the spirits.
może być trochę inne odcinki, krótsze, ale krótsze. Może być taka forma, że na przykład albo łapki w górę będą tym decydować, albo powiedzmy wyświetlenia. Ale wyświetlenia to wyświetlenia, ale Brawl Stars to u mnie jest, o, no dobra seria, ale no dobra. Od Tomarczy 753. Tak, to jest moich znajomych, ale coś tu jest innego, bo Tomar 30, nie, 500 jakby nie grał, a jest, o, grał.
Calling my name. I fight for my ancestors.
No. Pozdrawiam drugi raz. Didek 38! Bo Didek 38 mi jak gra, to pomaga w nagrywkach. I on też prowadzi kanał. W jednym z odcinków mówiłem, jak się nazywa. Nie, w tym odcinku nie powiem, ale jak chcecie ten kanał obejrzeć, to akurat on prowadzi raczej dosyć rzadko z małych, mniejszych kont, ale prowadzi.
Check out my
Za niedługo będę mieć 700, choć w ogóle się zastanawiam, dlaczego mam na Nicie taką dużą rangę. To
Watch out, here I come.
Gorzej. Nita jest fajną postacią, jak ma się gadżet. Jak nie ma się gadżet, mieć jakiś gadżet później, w późniejszych stadionach, to rywalizacjach, to nie, pamiętajcie, że ten pierwszy, a nie ten drugi. No ale wracając do rzeczy. Odcinki będą się pojawiać codziennie, ale wtedy, kiedy będzie łapki w górę, to dużo łapek w górę. Bo decyduje łapki w górę o tym, czy będzie szybko odcinek. Powiedzmy, żeby nie było zagadek, że nawet nie ma łapek w górę, to będzie odcinek codziennie, to 3 łapki w górę to codziennie. 4, raczej
Watch out, here I come.
jeden, ale krótki odcinek jest dzisiaj. A, powiedzmy 8, to jeszcze taki, to dwa takie filmy, powiedzmy z TikToka i dwa odcinki w jednym. Myślę, że opłaca wam się robić te łapki. To nic nie zarabiam no to. To. Nie pamiętam, co miałem powiedzieć, ale na pewno wiem, że musicie zasubskrybować kanał, bo do 10 subów tylko 3.
Time for trouble.
Ale powiedzcie, czy nie nagrywacie Minecrafta. Bo to jest dla mnie pytanie. Dlaczego wszyscy ludzie, powiedzmy, oni się nazywali pro? Czy ma ktoś, powiedzmy, 4K to jest pro? Nie! Ale elo. Montaż to montaż. Eluwina, tak kończy się każdy odcinek.
Doktor. U chłopaka bardzo zabolał brzuch.
No i do tego filmu przechodziliśmy.
Rodzice od razu go zawieźli do szpitala. Rodzice poprosili poczekać kilka minut i chłopaków przyjął lekarz.
Jak coś, to lepiej się nie bójcie. Bo tam na końcu to nie jest, on wam by nic nie zrobił.
Minęła godzina, ale nikt nie wychodził z tego gabinetu. Ojciec zdecydował wejść do niego i...
Dobra, reszta widzę w montażu, tylko się nie przestraćcie. 3. Nie, dobra.